Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Tasty Blue. I dzisiaj kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę w bonusowych levelach, więc jeśli wam się spodoba ten odcinek, zostawiajcie łapkę w górę. Ja od razu lecę sobie do wspaniałego wyścigu i na starcie już zginęłam, więc jeśli wam się spodoba, zostawiajcie koniecznie tą łapkę w górę, a ja spróbuję unikać czegoś, co jest większe ode mnie i próbuje mnie zjeść. Tutaj przynajmniej mamy w miarę otwartą przestrzeń. Czy ty też zjadasz moje kapsle? Zjada moje kapsle. Oczywiście, to są moje kapsle, bądź cokolwiek innego tutaj się znajduje, więc ja postaram się tak e, ładnie tutaj pływać. E, w poprzednim odcinku mieliśmy troszeczkę więcej rekinów do omijania, co było dość skomplikowaną sprawą. Tutaj problem polega na tym, że walczymy o jedzenie i on definitywnie zjada mi wszystko, co ja mogę zjeść. To jak ja mam tutaj urosnąć? Jak ja mam urosnąć, skoro on mi zjadł wszystko? W takim razie musimy odciągnąć tego rekina i trzymać go, jakby wiecie, żeby on był zainteresowany nie jedzeniem tego, co jest na dole, ale mną. Nie, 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 rekinie, stój! Patrz, tutaj ja jestem taki apetyczny kąsek. Widzisz? Nie, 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 stój, stój, stój. Zobacz, nie! Patrz, ja jestem smaczniejsza. Ale taktyka jest dobra. Myślę, że spróbujemy go utrzymać po prostu z daleka od tych rzeczy. Trochę to potrwa, to na pewno. Dużo dłużej niż bym po prostu mogła się spodziewać. Nie, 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 słuchaj, nie trać zainteresowania mną, jestem smaczna, patrz, jak jestem apetyczna. Nie zjadaj mojego jedzenia, ja muszę zjeść ciebie, wiesz? Ja wiem, że to jest plan, który tobie się może nie spodoba, ale ja bym bardzo, bardzo chciała cię zjeść. Tak, wiem, że musiałam zacząć od nowa. I zacznę od nowa tyle razy, ile będzie trzeba, bo, bo to jest poziom, który chcę zakończyć. Podoba mi się ten poziom. Powiem szczerze, podoba mi się ten poziom, pomimo tego, że jest dość skomplikowany, bo wymaga od nas dość nietypowej rozgrywki, ale jest bonusowy, więc, więc w sumie spodziewałabym się tego właśnie po bonusowym poziomie. I wracamy do rekinów zjadających mnie, gdzie trwało to ponad dziesięć minut, żebym zdołała przejść jeden poziom, który trwał sumarycznie jakieś trzy minuty. No ale dobra, słuchajcie. Myślę, że na spokojnie to ogarniemy. Teraz może właśnie to jest taktyka... Gościu! Wystarczy się odsunąć od ciebie na centymetr, a ty już tracisz zainteresowanie mną. Co to w ogóle za interes? Dobra, mamy największe, więc może teraz się uda go zjeść, wiecie? Słuchajcie, uwaga. Tak! W końcu! Wcale nie trwało to aż tak długo i mam trzy gwiazdki, doskonale. I bo dopiero teraz mogłam spojrzeć na to, co ja właściwie zjadałam i to były części zbroi. Bardzo ciekawy, intensywny poziom, to trzeba przyznać. Zobaczymy w takim razie, co się kryje tutaj. Okej, widzę, że tutaj również będziemy walczyć o jedzenie, bo ktoś tutaj próbuje zjeść mi wszystkie wodorosty, ale na szczęście jestem szybsza. I co? E, nie mam nic do zjedzenia. Czyli znowu muszę próbować jakoś zmusić cię do unikania jedzonka? Czy będziemy tak zaraz sobie pływać? Nie będziemy. Dobra. Czyli muszę zjeść szybko tą trawę, zanim on zdąży ją zjeść. Okej. To nie było takie trudne. W sensie będę musiała troszeczkę e, szybko pływać. Może dopłynę, może dopłynę. Nie, nie, popchnęłam go do tej trawy. Okej, teraz wydaje mi się, że to było wystarczające. Nie było wystarczające, ale już mamy taktykę. Po prostu będziemy go odpychać naszym noskiem, nie? Bo w sumie od tego mamy ten nos, to jest taki nos szturchacz. Okej, teraz to się na pewno uda. Spróbujemy go, o tak, nosem go. Dobra, nieważne, teraz jest blisko mnie i płynie do mojej trawy, więc może tym razem. Dużo trudniejsze niż podstawowa rozgrywka, gdzie musimy tutaj walczyć autentycznie o to jedzenie, ale udało się. Konkurencja y, była dość silna, aczkolwiek y, wolniejsza ode mnie. Aha, teraz będę musiała zwalczyć z dwoma manatami. Dobra, nieważne, to w takim razie może być jeszcze trudniejsze niż sądziłam, bo muszę pływać raz tu, raz tu. Dobra, chodź manacie, tam jest dużo jedzenia. Nie, zdecydowanie to nie jest dobry pomysł. Muszę obrać jakąś korzystną taktykę, bo to nie jest korzystna taktyka. Spróbujmy w takim razie jednemu sprzątnąć wszystko i teraz płyniemy do drugiego. Czy to wystarczy? Czy ta taktyka była korzystna? Nie była dość korzystna, ale jeśli wykonam to wystarczająco szybko, to myślę, że to jest lepsza opcja niż latać w to i z powrotem. Czy one nie mogą zjeść ani odrobiny? Okej, mamy to. Teraz słuchajcie, chyba ani jednego kawałka trawy nie zjadły. Więc yy, może teraz to się uda. Tak! W końcu! Słuchajcie, nawet sobie nie wyobrażacie, jak ogromna satysfakcja płynie z tego, że po kilku próbach, które są dość frustrujące, nagle się to udaje. Znaczy frustrujące. Dalej jest to dla mnie super zabawa i nie wiem, jak wam się ogląda to, kiedy ja, wiecie, ja ginę po raz kolejny. E, ale myślę, że te poziomy na tym mają właśnie polegać, że to wszystko nie udaje się za pierwszym razem. O, widzę, że nie tylko ja tutaj spadam. Doskonale. W takim razie musimy unikać orki yy, i łapać jakieś, nie wiem, śledzie. A nie, to są, to są foki. Yy, trochę ciężko się je łapie, ale no jakoś może się to uda. Może jeszcze kilka złapię, nim wpadnę do wody, bo jeśli wpadnę do wody... A tak, orki mnie tylko gryzą, ale nie zabijają. To jest już plus, który udałam, udało mi się sprawdzić, ale jak one pięknie wirują. Ale jak wpadnę do wody, to może być już troszeczkę za późno na jedzenie. Chociaż, chociaż odrobinę coś większego, żebym mogła zjeść w trakcie na tym poziomie. Jednak chyba wolę pływać, wiecie? Jak teraz tak sobie o tym pomyślę, jak się pływa, jak się lata. Okej, mamy. Mamy, mamy, mamy. Możemy zjadać w takim razie te bielutkie wielorybki. Kilka ich... O, to w ogóle nie wiem, czy to są wieloryby? Trochę... Chyba tak, no nazywają się whale, więc wieloryb, ale nie wyglądają trochę mi na wieloryby. W ogóle często te zwierzęta tutaj mi nie wyglądają na to, czym rzeczywiście są. Okej, mamy orki. Czy to znaczy, że uda mi się, nie uda mi się? Nie, oczywiście. <laughs> Nie wiem, czy zrobili to specjalnie, że w momencie, kiedy zjesz pierwszą orkę, wpadasz do wody, czy po prostu osiągnęłam limit. Ale może by coś tak spadło mi tutaj? Ha- halo, nagle wszystko przestało spadać. Nie...
Nie zdążyłam zjeść wystarczająco dużo, czyli muszę zjeść wszystko w powietrzu. Bardzo niewiele mi brakowało. Ale to sprawia, że yy, poziom jest o wiele wie- trudniejszy. Wiecie, myślałam sobie, a najwyżej sobie zjem, wszystko dokończę w trakcie. Nie, musimy się spiąć na tych bonusowych poziomach i zjadać wystarczająco dużo w powietrzu. Dobra, najgorsze jest to, że do końca nie będę wiedziała, czy, yy, czy daję radę. Muszę zjeść przynajmniej chyba dwie orki, tak mi się wydaje. Spróbujmy. Teraz wydaje mi się, że i tak mimo wszystko idzie mi troszeczkę... Troszeczkę lepiej. Już od samego początku... O no dobra, teraz to mijaki robię, ale już od samego początku troszeczkę y, więcej tych y, fok zjadłam. Dobra, mamy, mamy, super. Pierwszy, pierwszy y, wieloryb zjedzony. Pierwszy, który w ogóle był zobaczony, więc jest naprawdę postęp. No nie, no te foki to już są takie mało pożywne. Ale dobra, musimy jeść wszystko, co się napatoczy. Wszystko, co możemy jeść, to musimy jeść. Okej, to, to jest, to jest wybór, który chcę... Okej, jeszcze tylko... Dobra, mamy dziesięć metrów. Szybko, szybko. Dobra, dawaj. Tak, dwanaście metrów. Ja już w ogóle, słuchajcie, do góry. Próbowałam lecieć do góry, żeby e, zjeść to, co było nade mną. Udało się, trzy gwiazdki. Także e, mamy teraz coś związanego z czaszkami. Okej, musimy przerzucić czaszkę jako rekin. Musimy przerzucić czaszkę przez płonącą obręcz. To będzie dość skomplikowana sprawa. Yy, czy... Aha, jak przerzucę, przerzucę czaszkę, to wtedy dostanę rybkę, a jak sama przeskoczę, to ryby nie dostanę. No super. Bardzo miłe. Jak, jak to zrobić? Chyba będzie wygodniej jakoś ją podbijać do góry. Tylko wiecie co? To nie jest takie proste, jakby się wydawać mogło. Co, ja mam ręce, żeby je chwycić? W sensie, jakbym miała ręce, to w ogóle nie byłoby problemu. Rzuciłabym i tyle. A tutaj jestem malutka, ta czaszka jest większa ode mnie. Jest dość ciężka. Definitywnie opada na dno. Jak to zrobić? Ile razy będę musiała w ogóle wykonać tę akcję? To jest pytanie, bo ja mam problem póki co z wykonaniem tego po raz pierwszy. Okej, jeden. I w ogóle wiecie, co mnie dziwi i bardzo zastanawia? Eee, dlaczego karmią mnie złotem? To raz. A dlaczego ci ludzie tak gapią się i czy im absolutnie nic nie przeszkadza, że ja tutaj sobie, wiecie, podrzucam ludzką czaszkę? Czy nie ma w tym nic absolutnie dziwnego? Mam! Mam trzeci! Okej, kolejne sztabki. Ale wiecie co? Ten poziom jest po prostu straszny i ja nie wiem, czy ja jestem w stanie go w ogóle przejść. W sensie minęło dziewięć minut, zrobiłam to trzy razy. Może po prostu nie będę się męczyć i przejdę sobie do następnego poziomu. Wiecie, ja wiem, że dobrze jest przejść wszystko, ale po prostu wydaje mi się, że i tak pomijam większość poziomu, więc szkoda czasu po prostu na to. Spróbujmy sobie zjechać. Wiecie, trochę rozrywki, zjeżdżamy na zjeżdżalni, superancko, bomba. <laughs> To jest troszeczkę przyjemniejsze. Chociaż pewnie będzie tak, że jak czegoś nie zjem, to będę musiała zacząć od nowa. Uwaga, pingwin, bo lecę. Nie przeszkadzaj. Czy mogę na niego poczekać? Nie mogę. Oczywiście nie mogę zwolnić, ale prawdopodobnie za chwileczkę będę mogła wyskoczyć. Ciekawe.
Ciekawe, czy ja w ogóle coś będę musiała tutaj robić. I ciekawe, jaki jest haczyk na tym poziomie. Tamten poprzedni był dla mnie osobiście nie do przejścia. Znaczy, no jakbym siedziała przez pół godziny, to pewnie bym go przeszła, ale wiecie, po prostu wydaje mi się, że brak gwiazdek nie jest tego wart. Zresztą i tak nie gram na punkty, więc to też jest dość istotna sprawa. Gram przede wszystkim dla przyjemności, a skoro tamten poziom nie sprawiał mi przyjemności, ten jest z kolei taki zbyt spokojny. I się teraz zastanawiam, czy będzie jakiś haczyk. Jak myślicie? Napiszcie, czy będzie jakiś haczyk, czy... Yy, czy się okaże, że na końcu tej zjeżdżalni czeka coś niebezpiecznego? Bo w tym momencie nie ma żadnego wyzwania. Co jest zupełną odwrotnością poprzedniego poziomu, gdzie wyzwaniem było w ogóle funkcjonowanie w nim. Hmm. Cześć wielorybie. Do zobaczenia na dole? Czy my się zobaczymy w ogóle na dole? Bo się wydaje mi, że te zwierzęta, które zostają w tyle, one nigdy nie docierają na dół. Przynajmniej tak było w momencie, kiedy lecieliśmy. Okej. Zjadamy wieloryby. To niesamowicie duża góra lodowa. To trzeba przyznać. Bo my mamy w tym momencie sześćdziesiąt metrów i przejechaliśmy bardzo, bardzo duży odcinek już na ten moment. Ale to dobrze, to dobrze, bo jeszcze przynajmniej mamy szansę coś zrobić na tym poziomie. Chociaż póki co, słuchajcie, ten poziom gra się, gra się sam. Ja mam rączki tutaj, nie ruszam szczęką, znaczy ruszam, okej. Okej, czyli jednak ten poziom był po prostu dziwny. W sensie poprzedni był zdecydowanie za trudny, zbyt nieprzyjemny, a ten był po prostu za łatwy. Jakby nic nie musiałam robić przez cały poziom. Więc, więc bardzo dziwnie to zbalansowali te ostatnie poziomy. No ale dobra, zobaczmy Sliding Crates, czyli mamy kolejną zjeżdżalnię. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakiekolwiek wyzwanie. Nie mogę skakać, o mogę z kolei, chyba powinnam przyspieszać w tym momencie i zwalniać. Dobra, czyli tutaj już mamy jakieś wyzwanie. Yy, to jest coś, czego mi brakowało w poprzednim poziomie. Okej, mamy crate'y, które też przeszkadzają. Eee, brakowało mi takiego elementu po prostu rozgrywki, zwyczajnego elementu rozgrywki w poprzednim poziomie. Był zbyt monotonny. Okej, mogę zjeść już e, pingwiny. Superancko. I zjadamy dalej wszystko, co tutaj możemy zjeść. Jednego ptaka ominęłam, ale to nic. I już! I już skończyliśmy. I wiecie co, myślę, że na ślizgających się skrzyneczkach i właściwie na ślizgającym się rekinie zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Wiem, pominęłam ten jeden poziom, ale słuchajcie, musicie mi to wybaczyć. Po prostu był dla mnie nieprzyjemny i chyba nie mam ochoty go grać. Myślę, że nie warto. E, jeśli wy się dobrze bawiliście oglądając ten odcinek, zostawiajcie koniecznie łapkę w górę. Gra mi się mega podobała, to muszę przyznać. I z te bonusowe poziomy były zaskakująco fajne, z wyjątkiem tego jednego, który po prostu był upierdliwy. Ale myślę, że wrócę do niego, siądę tak, wiecie, na spokojnie i spróbuję sobie to e, wszystko ogarnąć. A wam już dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa.